Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj bez Dawida, Dawid w szkole, ale pokrótce takie opinie moje po siedmiu dniach używania PlayStation V R dwa. Może zaczniemy od budowy. Budowa, tak jak widzicie, jest podobna do znanej nam z wykonania konsoli P S pięć. Generalnie wygląda to bardzo podobnie. Ten plastik jest dosyć trwały, wygląda dosyć solidnie. Ergonomia jest bardzo dobra. Analogi są dobre, bardzo dobre przyciski o bardzo dobrym skoku. O tym już mówiłem na openingu. Także budowa, jeżeli chodzi o, o te kontrolery do rąk, jest super. Co do budowy yy, headsetu, to mam pewne zastrzeżenia. Tutaj zobaczcie do tej gumy. Ona jest gumowa i zbiera pot. Tak jak widzicie tutaj, no, my tego specjalnie nie czyściliśmy teraz yy, na materiał. Natomiast ona jest wykonana z takiego dziwnego, z takiej dziwnej gumy, dziw-, dziwnie trochę jej mieszanki i będzie się brudzić, nie? To musicie brać pod poprawkę na to, że będzie się brudzić. Łapie kurz, łapie te wszystkie, wiecie, yy, paprochy. Także pod tym względem wolałby tu, wolałbym tu jakiś, na przykład, nie wiem, welur, który chociaż z drugiej strony najlepiej by było, żeby to było jeszcze odczepiane, wiecie, ten element, żeby można go było, na przykład gdyby był materiałowy, przeprać. No ale że nie jest materiałowy, więc nie ma problemu, jest guma. Tak jak widzicie, nie wygląda to już za ciekawie, a sesji mamy nie za dużo zrobionych. Ona jest no taka jakby lekko zakurzona, z elementami może tego, wiecie, potu w cudzysłowie. My tam po każdej seansie staramy się to przecierać i czyścić lekko wilgotną szmatką, natomiast efekty takie, tak jak widać na materiale, pozostają, także hmm. Co do tej budowy tego headsetu, to powiem Wam, że jestem trochę zawiedziony, jeżeli chodzi właśnie o te dwa elementy, o te dwie gumy. Ta guma, która przychodzi do okularów, jest ok. Ona jest miękka, wbrew pozorom, tak jak mówiłem na początku, ten nosek się nie poci tak mocno i, i to jest zupełnie z innej gumy zrobione niż to. To jest taka twarda jakaś mieszanka, twardsza trochę, a to jest zupełnie miękkie, zupełnie inny gatunek. Sam headset działa ok, żadnych problemów większych nie było. Budowa, wydaje mi się, też jest całkiem przyzwoita.
Tu się nic nie dzieje. Regulacje działają dobrze, przyciski działają dobrze. Także wykonanie i budowa jest spoko. Natomiast te dwa elementy mogłyby być troszeczkę inaczej skonstruowane. Jeszcze nie wiem, z czego by to dobrze było zrobić, natomiast dobrze by było to zmienić. Albo chociaż zrobić to wymienne, bo to na dłuższy czas, jak ktoś siedzi na przykład w headsetach długo, no to nie wiem, czy to dobrze wróży na dłuższy okres czasu. Porównując do jedynki, którą też mieliśmy dawno temu, no to powiem Wam, materiały zrobione, wykorzystane do budowy są bardzo podobne. Generalnie jest to ten sam pułap mniej więcej. Nie widzę zbytnio większych różnic, jeżeli chodzi o konstrukcję w sensie, wiecie, użytych materiałów. Natomiast no, jest różnica kosmiczna, jeżeli chodzi o jakość obrazu. To znaczy może, może źle powiedziałem, nie jest jakaś strasznie kosmiczna, natomiast jest bardzo dobrze widzialna i zauważalna, jeżeli chodzi o jedynkę. Jest dużo, dużo, dużo lepiej. Co do gierek na start, no to jak wiecie, jest trochę tytułów, jakiegoś szału nie ma. Nie zrobiłem e, wcześniej takiego porównania, ile tych gierek było na start jedynki. Nie pamiętam, powiem szczerze, bo my swoją jedynkę kupowaliśmy już dużo później, po starcie. Natomiast myślę, że pewnie jest podobnie, no. Może jest trochę więcej. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Jeżeli wiecie, to w komentarzach dajcie znać. Co do gierek, no rozpiętość jest, jak wiecie, różna. Dużo jest popierdółek i dużo jest takich, no jest kilka tytułów takich, wiecie, o których powiem później, fajnych, które można sobie od razu na start zakupić, żeby się cieszyć nową technologią. E, jaka jest jakość obrazu? Ciężko to powiedzieć, jeszcze trudniej to pokazać, dlatego że mm, będę próbował, ale myślę, że może być skutek tego mierny, żeby pokazać w okularze, jak to wygląda. Natomiast pewnie może mi się to za bardzo nie udać. Natomiast wiecie, tak jak widzicie te gameplaye, które nawet Dawid nagrywa na kanale, które yy, pokazują gierki, one pokazują je w dwa D, więc jest też zupełnie inaczej niż tak jakbyście mieli headset na głowie. Jest bardzo dobra czerń, bardzo dobre zaciemnienie tutaj na okularach. To wszystko działa, nie? To widać, że to jest wypinane od środka. Nie wiem, czy będzie to widać. Tam są takie zaczepy. Ta guma jest na pewno wymienna. Natomiast nie wiem, co do tej, nie chciałbym tutaj teraz, wiecie, tak na szybkiego tego e, rozbierać albo próbować podważać. E, jakość obrazu, ostrość. E, więc tak, najpierw przede wszystkim trzeba dobrze sobie headset założyć na głowę i dobrze sobie go wyregulować, zgodnie z wszystkimi, wiecie, tam wytycznymi, już o tym nie będę mówił, nie będę tego pokazywał na materiale, bo tego jest pierdylion, za przeproszeniem, takich filmików. W każdym razie procedurę zakładania znacie. Wyregulować sobie dobrze soczewki i ułożenie do głowy, to jest bardzo ważne. I wtedy w centrum kadru, jak patrzycie na wprost, powinniście mieć mega ostro. Jeżeli nie macie mega ostro, to coś zrobiliście źle. Eee, śledzenie oczu, tak, ale tylko w niektórych pozycjach, z tego nawet powiem wam, że nie wiem w których, bo dla mnie to jest na tą chwilę, to oprócz testowego ekranu to nie działa, czyli tego testowego ustawiania śledzenia oczu. Dla mnie, jak gram na przykład sobie chwilę w Gran Turismo czy w jakąś inną grę, obojętnie jaką, jeżeli obracam, mam głowę normalnie i obracam wzrok w lewo, patrząc co jest po lewej stronie ekranu, ponieważ ten, wiecie, ten ekran jest jak gdyby duży, na który patrzycie, czy tam ta trójwymiarowość, ta scena cała jest duża, no to według mnie, jeżeli jest to śledzenie wzroku i no to powinno cokolwiek działać, że jest trochę, ja wiem, że to są niektóre tytuły tylko, natomiast nie spotkałem się jeszcze z żadnym, a mamy praktycznie te wszystkie z, z początku, ze startu, no może nie wszystkie, ale większość mamy. Nie spotkałem się z tym, żeby patrząc tak prosto, od, obracając wzrok w lewo, w prawo, do góry, do dołu, gdziekolwiek tak jak jest na, wiecie, na tym startowym ekranie do kalibracji śledzenia wzroku, nie widzę, żeby cokolwiek się zmieniało. Muszę obrócić głowę w tamto miejsce. Fizycznie. Wtedy to jest zastosowany taki trik, bo wiecie, bo generalnie to jest tak, że jak patrzycie, to widzicie przed sobą, normalnie jak patrzycie bez headsetu, to widzicie ostro to, na co patrzycie. Jak zmieniacie ogniskowanie, nie wiem, w lewo, w prawo, do góry, na dół, w dal, no to widzicie tamtą rzecz ostro, a resztę macie jakby lekko takie zamazane, nie? Nie ma ostrości na tym, bo wasze oko rejestruje to, co chcecie widzieć, albo to, na co patrzycie. I tutaj jest taki sam zabieg zrobiony, natomiast śledzenie wzroku chciałbym, żeby działało w każdej pozycji, że trzymam głowę prosto, obracam gałkami, lewo, prawo, góra, dół i zmienia mi się ostrość na ekranie. Tego tutaj nie ma w tej chwili, oprócz, oprócz tylko ekranu testowego. Jeżeli macie jakąś grę, w której wybitnie to widać, dajcie znać. Będę się temu przyglądał. Na tą chwilę, jak na przykład gracie w grę i chcecie zobaczyć, co jest po lewej stronie ekranu, to musicie zrobić tak, znaczy inaczej, wyostrzyć lewą stronę, to musicie obrócić głowę w lewo, żeby wyostrzyć punkt, w który patrzycie. Jeżeli patrzycie tak i tylko ruszacie gałkami ocznymi w lewo, w prawo, góra, dół, to się nic nie dzieje praktycznie.
I to jest tak jak gdyby na razie na minus dla mnie. To śledzenie wzroku jest, natomiast ja nie widzę żadnej, żadnego plusa tego, ani żadnej pozycji, w której to działa normalnie tak jak powinno. Łatwość używania. Łatwość używania, jak wiecie, jest dużym skokiem, dużym upgrade'em w stosunku do jedynki. Wpinacie jeden kabel do konsoli U S B C, stroicie kontrolery w dłoń i to wszystko działa. Całe te, wiecie, strojenie plus yy, robienie tego pola gry, czy tam, wiecie, bo to można grać na trzy sposoby. Na siedząco, na stojąco plus mm, w wersji takiej wolnej, czyli tam jest bodajże obszar dwa metry na dwa metry. On sobie skanuje otoczenie, jeżeli jest wszystko ok, no to wtedy możecie się normalnie poruszać. Długość kabla jest pięć metrów deklarowana i jest taka, powiedzmy sobie, wystarczająca do tej, do tej wolnej jak gdyby eksploracji, czyli tego naj, najbardziej, e, najbardziej rozhulanego trybu, że tak powiem, gdzie możemy się poruszać, obracać i tak dalej, i tak dalej. Problemy techniczne. Czy są jakieś problemy techniczne? Na razie z drobnych problemów potrafi, potrafi nam zamykać gry, ale myślę, że to jest softowo raczej zrobione. Jest coś jeszcze niedograne, jeżeli o to chodzi. Kontrolery, nie ma z nimi żadnych problemów, one się nie rozłączają, nie gubią. Jedyna wada to mają dosyć słabe baterie, więc takiej czysto stricte zabawy to jest może około pięciu godzin. I zauważyliśmy, że jeden z kontrolerów, chyba prawy z tego co pamiętam, on się rozładowuje szybciej trochę. Nie wiem, czy to jest, muszę zobaczyć, czy to jest jakaś zasada, reguła, czy po prostu u nas jest jakoś tak w ten sposób to z-, zrobione, ponieważ na przykład więcej używamy prawego, bo wiecie, zatwierdzacie, zatwierdzacie, cofacie, używacie menu i tak dalej, raczej w ręce wiodącej. No u nas jest to prawa i być może jest to spowodowane tym, natomiast muszę się temu przyjrzeć, bo jest ewidentnie, może nie dużo krótszy, ale znacząco odczuwalnie krótszy czas pracy prawego kontrolera. Jeżeli chodzi o inne problemy, to potrafi zamykać nam demka, czy tam gierki. Czasami potrafi wyrzucić. Nie wiadomo czemu, ale to się zdarza raczej rzadko. Jeżeli chodzi o sam obraz, gubienie, wiecie, pola, rozgrywki, takie rzeczy, to raczej się nic takiego nie dzieje. Także pod tym względem jest ok. I teraz jedna fajna rzecz, która jest dosyć ciekawa. Możecie gogli używać jako telewizora, czyli mo- można sobie każdy, każdą grę e, aplikacje i tak dalej uruchamiać sobie tylko w trybie bez telewizora, podłączając gogle do konsoli i działa to bardzo fajnie. Wielkość ekranu jest naprawdę przepotężna, jak to Dawid mówi, e, do takiego stopnia, że jak macie ustawienia na maksa, to musicie, żeby widzieć, żeby zobaczyć ekrany, ekran od lewej do prawej, to musicie, myślę, gdzieś około trzydziestu kilku stopni odwracać głowę w lewo i w prawo. Także jest to takie wrażenie, jakbyście siedzieli w kinie, w może, nie wiem, w drugim, maksymalnie piątym rzędzie. Jest to mniej więcej takie odczucie. Ekran jest potężny, naprawdę duży. Brakuje trochę ostrości, no ale o tym już mówiłem, niestety. I brakuje tego śledzenia wzroku, czyli krótko mówiąc, dzieje się coś na ekranie, mam go trochę mniejszego. Yy, powiedzmy, jak go zmniejszycie, to jest, no nie wiem, ile to może być cali. W każdym razie jest sporo, dużo jest dosyć, z bliska patrzycie na obraz, także powiem Wam tak do porównania, że my mamy w domu sześćdziesiąt pięć cali i oglądamy go trochę z daleka, bo gdzieś z dwóch i pół metra mniej więcej, trzech, no to ten ekran na minimum tutaj w goglach jest dużo większy. E, także myślę, że to jest okolica setki pewnie. E, tak jakbyście siedzieli, nie wiem, metr od setki albo może półtora metra od stucalowego telewizora. Natomiast ten rozciągnięty ekran jest mega duży. Jasność jest wystarczająca. E, myślę, że nawet spokojnie można z dwie działki, trzy jasności skręcić, bo ona jest, wiecie, to są gogle niby, one mają wyświetlacze w H-, z H D R-em, więc zastosowali to po to, żeby była duża jasność. Natomiast ta jasność przy tak bliskich soczewkach oczu, mi się wydaje, że ona trochę przeszkadza. Oczywiście jest to, wiecie, ka-, u każdego indywidualna sprawa, natomiast wiele już widziałem materiałów takich, że mm, ta jasność jest o dwie do pięciu nawet działek skręcona od maksymalnej, dlatego że no, jest trochę za jasno. Co do oddania barw, to są niby panele OLEDowe, z tego co słyszałem. I powiem Wam, że jakoś nie widzę tutaj, oprócz tej czerni, od tego, może inaczej, oprócz tego zaciemnienia tutaj na okularach, e, no i czerni, nie widzę jakiegoś efektu wow, jeżeli chodzi o kolory, jeżeli chodzi o nasycenia, nie. Wolałbym mieć jeszcze pokrętełko gdzieś tam, suwaczek, y, w ustawieniach gogli do zmiany na przykład saturacji, bo w niektórych pozycjach jest to lekko wyprane, także takie coś by się przydało na pewno.
Eee, ale ogólnie obraz jest na plus, jest, jest duży, w środku jest, w centrum jest wyraźny, nie jest to klasa cztery K telewizora, takiego jak na niego patrzycie z odległości tam półtora metra. To nie jest w ogóle ta ostrość i nie jest ta jakość. No ale też gogle w tym trybie działają, zdaje się, w Full H D do stu dwudziestu klatek, więc no nie oczekujmy też nie wiadomo czego. Ale generalnie jest bardzo przyzwoicie, filmy można sobie oglądać, YouTube'a można oglądać, grać w zwykłe pozycje gierki te dwa D też, fajnie się gra, próbowałem, jest ok. Choroba lokomocyjna. U mnie w jedynkach występowała bardzo, tutaj jest dużo lepiej jakoś to rozwiązane. Może to wiecie, winieta, zaciemnianie narożników podczas ruchu bardzo dużo daje, jest w każdym razie dużo lepiej. Myślę, że to też po części związane jest z technologią, z jakością wyświetlaczy i tak dalej. W każdym razie jest dużo lepiej. Dawid też daje radę do godzinki, także jest całkiem spoko. Pozycja do zakupu od razu, jak ktoś lubi ścigałki, to jest Gran Turismo zdecydowanie, do tego stopnia, że zamówiliśmy kierownicę, także niedługo unboxing, bo wrażenia z jazdy są next level. Naprawdę ja zawodowo jeździłem bardzo długo, wiele lat i powiem Wam, że są momenty, że łapię się na tym, że jak wpadam na jakąś tam szykanę czy coś, to normalnie aż cały chodzę, pomimo że siedzę, wiecie, w fotelu sobie elegancko i się nie ruszam, że tak powiem. Także są takie wrażenia, wiecie, motoryczne, że naprawdę jesteście w aucie i no, wygląda to super, będzie na pewno dużo materiałów z Gran Turismo siedem, bo jest to taki sztandarowa pozycja do ogrywania. Na pewno będzie też, pojawi się Resident Evil Village, bo kupiliśmy całą wersję. Gierka bardzo dobrze zrobiona, na, jeżeli chodzi o, o ten headset, także polecam na start. Jest Pawłow strzelanka, która jest też polecana z każdej strony, że tak powiem, i myślę, że też ją będziemy ogrywać, bo jest świetna w oczekiwaniu na, na tą drugą strzelankę, która ma wyjść w tym roku. Boże, nie pamiętam, wyszło mi z głowy. Ona była też na jedynce, ta strzelanka. Także Pawłow, Gran Turismo, Resident Evil, Star Warsy, o dziwo, bardzo fajnie wyglądają całkiem, przyzwoicie i ogólnie fajna gierka. Trochę misji robicie różnych, tam coś rozkręcić, pospawać, postrzelać, pozbierać, także całkiem fajne Star Warsy są. Kajak V R jeszcze nie mamy, ale z tego co widziałem na gameplayach to jest obowiązkowa pozycja, widoczki przede wszystkim. No jest tego trochę, jak ktoś lubi, to jest Thumper podobno, jeżeli chodzi o, mamy zainstalowanego, ale jeszcze żeśmy nie grali. Mm, to jest podobno mega fajna gierka, jeżeli chodzi o, y, O H D R i tak dalej. Także fajna sprawa. No i jest jeszcze kilka pozycji tam, Pistol Whip bodajże. No to wiecie, to jest kwestia preferencji. W każdym razie jest kilka gier, takich powiedzmy około dziesięciu, tak myślę, które już wykorzystują dosyć dobrze te gogle. A reszta to są, uważam, na przykład No Man's Sky, zawiodłem się, powiem wam szczerze, bo liczyłem, że oni jeszcze się szczycili, że jest tam jakaś poprawka wizualna weszła do tych specjalnie pod te gogle. Jestem trochę zawiedziony, nie? Sama, same widoki w kosmosie, czy tam może trochę jak na planecie jakiejś fajniejszej przylecicie, jest tak w miarę spoko. Natomiast no wizualnie nie jest to uczta dla oczu niestety. Trochę szkoda. Mam nadzieję, że może jeszcze coś podkręcą. Fajnie by było, bo akurat ta firma sobie e, dosyć dobrze radzi, jeżeli chodzi o feedback z, od ludzi, od graczy. Także miejmy nadzieję, że coś jeszcze zrobią, o ile będą w stanie w ogóle technicznie. Bo powiem wam, że No Man's Sky pozycja byłaby wtedy na pewno obowiązkowa do grania, bo latanie w kosmosie, wiecie, zwiedzanie planet, widoki za każdym razem inne, bo tam jest to niby losowo generowane. Świetna sprawa. No i teraz zostaje pytanie na koniec mojego przydługiego wywodu, czy warto? Na to pytanie niestety musicie sobie y, sami odpowiedzieć. Jeżeli ktoś jest maniakiem V R, my nie jesteśmy. Wzięliśmy to trochę tak z przekory, żeby zobaczyć ten przeskok jakościowy. Jeżeli ktoś jest maniakiem V R, to na pewno warto, dlatego że to porównywalne są te gogle do najlepszych gogli w tej chwili na rynku, jak nie lepsze, w cudzysłowie, więc no myślę, że na pewno warto, jeżeli ktoś lubi V R. Natomiast no, trzeba brać poprawkę na to, że one są trochę drogie, nie? No, na nasze realia trzy tysiące złotych za taki, wiecie, goły zestaw, no to no nie wiem, dla mnie to jest sporo. Ja rozumiem, że to jest powiedzmy prawie połowę taniej niż konkurencja, to co proponuje konkurencja, ale mimo wszystko jest to więcej niż kwota konsoli. Czyli to jest zakup taki, no powinien być, wydaje mi się, przemyślany. Jeżeli chodzi o technologię, spoko. Jest naprawdę fajnie. U nas na pewno na razie zostają. Mm, także tu się nie mam do czego przyczepić. Co bym chciał zobaczyć? Chciałbym zobaczyć wsparcie starych tytułów przede wszystkim. Przede wszystkim. Bo nie zapowiada się chyba, przynajmniej o tym nie słyszałem. To znaczy wiem, że niektóre, którzy deweloperzy pracują nad, y, ci co wydali gry na V R jeden, pracują nad y, możliwością łatek na dwójkę. Natomiast nie wiem, czy to będzie jakaś masakratyczna przepaść jakościowa. Wydaje mi się, że nie. Po prostu w jakiś sposób to udostępnią na, na te gogle. Natomiast to na dzień dobry Że Sony nie pozwala, wiecie, yy, używać, znaczy grać w gry z jedynki, no to dla mnie jest trochę nie bardzo, nie? Bo na dzień dobry mieliby bardzo dużo tytułów, które w jakiś tam prosty sposób, powiedzmy, mogliby dostosować do dwójek, powiedzmy. No jakąś tam łatkę, wiecie, graficzną, no coś tam zrobić, żeby to działało i żeby to jakoś przyzwoicie wyglądało. Jednak mi się wydaje, że tutaj Sony nie pomyślało i to bym chciał zobaczyć, pewnie tego nie zobaczę. No ale tam można się łudzić, zobaczymy jak będzie. No mam nadzieję, że to się będzie powoli rozkręcać. Nie chciałbym, żeby powtórzyli mm, bądź co bądź, wiecie, sprawę z jedynki, bo ta jedynka jakoś, no nie wiem, tam było trochę tytułów, ale traktowaliśmy to jako gadżet. To też traktujemy jako gadżet, natomiast tutaj ma to na pewno dużo szersze zastosowanie, bo można nawet sobie grać bez włączania telewizora, grać sobie w gierki normalnie albo oglądać sobie tam, wiecie, jakieś tam wideo czy coś tam, nie ma problemu, nie? Jeszcze nie mówiłem o słuchawkach. Słuchawki, zwykłe pchełki dla mnie bez żadnych walorów, że tak powiem, muzycznych. Na co dzień słucham planarów, więc wybaczcie, ale dla mnie pchełki to zawsze będą pchełki. Są ok, są dobrze dospasowane, są miejsca na żeby je chować, wszystko jest ok. Brzęczą, tak powiem, brzęczą, grają. I tak każdy używa swojego przeważnie headsetu. Można się tutaj wpiąć. W gogle jest miejsce na to, bezpośrednio można się wpiąć. A jak ktoś ma bezprzewodówki, to wiadomo, można bezprzewodowo. Na dzisiaj to tyle, przydługiego wywodu. Yy, takie pierwsze wrażenia po tygodniu używania. Mam nadzieję, że komuś się przydadzą. Miało nie być technicznie, tak sobie założyłem. Nie będę pokazywał jakichś, wiecie, tam cudów na kiju. Ludzi jest pełno na YouTubie, którzy kręcą jakieś technikalia totalne, wiecie, tam mierzą różne rzeczy. Ja bardziej po chłopsku chciałem wam, z wami się tylko podzielić tym, jakie my mamy z Dawidem odczucia. Dawid stwierdził, że jest ok, fajnie. Więc na razie temat będziemy śledzić. Na pewno będzie się pojawiać bardzo dużo materiałów z V R-a. Teraz wybaczcie, jeżeli inne rzeczy troszeczkę zarzucimy. Ale raz, że to jest temat świeży, dwa, że też chcemy troszkę poogrywać, zobaczyć, co jak wygląda, czy któreś gierki są fajne, czy można odradzać i tak dalej, i tak dalej. Także yy, na dziś tyle. Żegnam się z wami i mam nadzieję do następnego odcinka.